Dobrze, ja też popieram.
Podstawówce z bratem czasami były te takie bipowery w puszkach za złoty coś. Pamiętam kiedyś z
No.
O, najgorsze.
bratem sobie siedem kupiliśmy i wyjebaliśmy je. W sensie wypiliśmy.
No.
No.
Ale i tak gdzieś
Dumny jesteś z siebie?
Właśnie nie.
dziesięciolatkowie znajdą sposób, jakby będzie więcej meneli po prostu w żabkach.
No.
<laughs> I no, i nie będą kupować już piwa, tylko energole.
Więc jakby...
Panie, kup mi wiśniowego.
No.
Ale co? Soplicę? Nie, monsterka.
<laughs>
S?
Tak będzie.
Tak będzie.
Ej, masz ulta.
Wiem, ale on tu stoi.
Ja pierdziule.
Nie, nie stoi mu.
No kurna. Przecież ja tego nie wygram. Tym ziomkiem.
Wygrasz, wygrasz.
Dobra. Chwalisz się czy żalisz? No właśnie. Nie, no mówi właśnie, że nie jest dumny.
No właśnie. Nie, nie jestem dumny.
To właśnie, to było adekwatne chyba do tego, nie? Że dobrze, że teraz się nie będzie dało kupować.
No.
Jak coś, to mnie nie resp.
Czemu? Dobra.
Nie, nie, nie.
Kto tu stoi? A to ty.
No patrzysz, jak płacze?
I'm. Tu on tu, tu on tu.
I kiedyś jak chodziłem do pracy, to też miałem taką fazę, że codziennie musiałem sobie
Kurwa, schowają się.
jakiegoś Tigerka czy Monsterka pierdolnąć.
Ćwoki jebane.
I też mnie to zaczęło wkurzać, bo codziennie musiałem jebnąć tego Energola. A teraz się przerzuciłem na kawę i S S A.
Nie zdążysz.
Czemu ona nie plantowała tu, tylko tam idzie? Co to kurwa ma być? Wzięła pakę i, po, i biegła za B S? Przecież tu się zaczyna B S. Mogła spróbować plantować, no.
No widzisz, ale ten debil, no widzisz, no.
On się chciał schować, ale przecież już czasu nie było.
To co, Fortnite?
Mm.
Chyba ta, no.
Kocham Fortnite.
Ja sobie tak niekiedy myślę, że idę i gdzieś jest dużo ludzi, to że oni mają właśnie życie. Coś myślą albo w samochodzie.
Własne.
A, że mają własne życie, coś myślą w samochodach. No, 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 no. No są tacy.
No, to jest mega dziwne, że ludzie mają własne życia. Ja czasami tak
No.
<laughs> No, i to jest dziwne, każdy ma swoje, w ogóle co to ma być?
sobie... Znaczy, no.
<laughs>
Jak się nad tym zastanawiam, to jest trochę pojebane. Ja czasami sobie myślę, że właśnie ludzie, których mijam na ulicy, to N P C. Normalne.
No to jest, ale nie, to, to jest fajne, to jest fajne takie.
I dlatego ich kosujesz? Oczywiście w G T A?
Co?
Właśnie nie, bo ja nie jestem N P C-em i ja bym
O nie.
To jest w sumie takie ciekawe, takie głębsze, że właśnie, że każdy, każdy ma swoje
musiał w więzieniu siedzieć, bym miał cooldown na życie.
A, pięć gwiazdek.
życie i mijasz kogoś, on gdzieś idzie akurat, coś idzie załatwić, coś coś zrobi.
No.
No to jest takie w sumie ciekawe, takie głębsze.
No. Mega ciekawe.
Epic. Uwaga, zmieniam grę. Albo gdzieś, gdzie byłam przed urodzeniem się, to jest bardziej przerażające. O Jezu, to o tym to ja wolę nie myśleć nawet.
No, u taty w spodniach mega dziwne.
No nie, że nigdzie, kurwa.
To jest trochę obrzydliwe, tak bym powiedział.
W sensie po, połowa ciebie, nie?
No ta. W sumie ta.
Fortnite.
czterdzieści dziewięć zawiesił się, pozdro.
Control.
Zagramy w gitarkę?
O kurwa, stara, oczywiście.
<laughs>
No na początek chwilę można, nie?
Czekałem, aż to ktoś zaproponuje, o mój Boże.